Witam Państwa na kanale Akademia Shinobi. W dzisiejszym filmie trafiamy w miejsce, które jest końcem jednej rzeczy, czyli elementów początkowych, jednocześnie będące teoretycznie podstawowym wyjściem do wszelkich innych rzeczy, teoretycznie, ponieważ nie powinno zamykać się tylko na jeden system. Temat będzie rozdzielony na dwie części, czyli podstawy tego, jak nasze umysły widzą oraz kilka przydatnych pojęć, a w drugiej części poruszymy temat pięciu elementów zazębiony ze słabościami człowieka. Tematyka ta jest wyjściem do tego, jak działali i rozumowali w jakimś stopniu shinobi, jako system, do którego wdrażane były narzędzia czy działania, dlatego mógł być stosowany na wielu poziomach, w wielu dziedzinach, jak walka, działania terenowe, planowanie czy psychologia. U mnie tutaj zaczyna się wstęp do Senninjutsu, czyli coś, co powinno się poruszać raczej w dalszych tematach, jednak ze względu na wymienione powody te podstawy omówimy teraz. Dobra, to co to jest to sennin, o czym powiedziałem? E, opisując strukturę organizacji shinobi, możemy wyróżnić Genina, który to był agentem działającym w terenie, wykonującym misję. Następnie w rankingu był Chunin, czyli pośrednik, czy asystent Junina, oraz Junin czy Shunin jako szef reprezentujący grupę i rozdzielnik zadań. I teraz w klanie mógł znajdować się sennin, czyli osoba o statusie połączonego mędrca, filozofa, jakiegoś czarodzieja czy pustelnika, który wspomagał swoją wiedzą resztę grupy. Słowo sennin pochodzi od słowa chińskiego xian, a kto obejrzał mój filmik o historii shinobi, ten będzie wiedział, skąd się tam mógł wziąć. W grupie filmów, powiedzmy to techniki mędrców, będziemy przedstawiać techniki służące poznaniu sposobu rozumowania, działania czy zachowań innych ludzi oraz nas samych. Jednak nie będą to tylko techniki shinobi, a przedstawię również rzeczy z innych miejsc w historii poprzez Chiny, Europę, Indię czy Amerykę, by nie zamykać się tylko na jedną tematykę. No to tyle wstępem i przejdźmy do tematu.
W dzisiejszym filmie zajmiemy się podstawową podstawą, by móc w ogóle przejść dalej. Także jak w jakimś stopniu działa człowiek. Człowiek posiada, a przynajmniej powinien posiadać dziewięć otworów w ciele, przez które kontaktuje się ze światem i wchodzi z nim w interakcję. Ktoś może zadziałać przeciwko nam, forsując jedną z tych bram. Ktoś mógłby zrobić rozpoznanie, odkryć nasze słabe punkty, strony, zafałszować naszą rzeczywistość i zastosować odpowiednią strategię, by nas pokonać. Dlatego powinniśmy doskonalić się na wiele sposobów, by nie dać się zaskoczyć. Wśród tych dziewięciu otworów shinobi wymieniali oczy, uszy, dziurki w nosie, buzia, genitalia i tyłek. Teraz tak, pamiętajcie, że im więcej mamy informacji o jakimś temacie, tym łatwiej nam jest rozłożyć problem na części. Jednak istnieje prawdopodobieństwo, że mając zbyt wiele informacji, zwłaszcza tych nieistotnych, w jakimś stopniu zakopiemy się w nich i sparaliżujemy naszą pracę. Pamiętajcie również, że nasz umysł zbiera zgrupowania informacji pod zbiorem prostych symboli, często uproszczając to, co się pod tymi informacjami kryje. No i o symbolach jako takich kiedyś pewnie opowiemy. Dalej mamy jakieś podstawy wizualizacji. Są to obrazy w głowach pozytywne, przyjemne, radosne, ale też może być to na przykład w sporcie walka z cieniem, wizualizacja e, przebiegu zawodów czy zwycięstwa. Mamy też negatywne, jak traumy, katastrofy, no i tak dalej, które to mogą być wywoływane wśród ludzi poprzez słowa, gesty, obrazy czy inne czynności. To może działać, ponieważ nasze oczy, jak i umysł, no nie są to kamery, które dokładnie rejestrują to, co widzą. One nie widzą dokładnego odbicia, tylko obraz, które tworzą. Rozkładają obiekt na mniejsze grupy danych, przesyłają je do głowy i tam jest on ponownie scalany na nowo, lecz wpierw mniejsze grupy danych są przepuszczane przez filtry. No na przykład jak słyszycie słowo drzewo czy zawody sportowe, no to pewnie każdy z Państwa trochę inaczej sobie obraz taki stworzy w głowie.
Idąc dalej, w głowie są setki, jeśli nie tysiące różnora-, różnorakich filtrów, przez które przepuszczane są dane przed scaleniem w głowie. Każdy z osobna element danych, nawet najdrobniejszy, musi przy-, przejść przez te filtry, jednak tylko niektóre zostaną zmodyfikowane tak, by odpowiednio dla danej osoby pasowały. A jakie mamy te najbardziej główne filtry? No możemy wymienić fizyczne organizmu, czyli na przykład ktoś ma słaby słuch, smak, wzrok, czy na przykład jest zmęczony i poprzez zmęczenie na przykład y, źle coś zrozumie. Kolejnym podpunktem są defekty mózgu, czyli zaburzenia naturalne, nabyte, hormonalne, czy y, chemikalia, które ktoś zażył. No, najprościej można powiedzieć narkotyki czy, czy alkohol, tak? I wtedy możemy pod wpływem różnych substancji opacznie rozumieć niektóre rzeczy. Kolejnym podpunktem są emocje, problemy psychologiczne, na przykład strach, wściekłość, zazdrość czy inne traumy, wszelkie emocje, przeżycia, tragedie, fobie, wątpliwości. No tutaj można tego wymieniać bardzo dużo. Ostatnim, powiedzmy, dużym podpunktem są narzucone nakazy, zakazy i tabu, jak na przykład religie lub wręcz przeciwnie, brak religii, kultura, edukacja, wpływ środowiska i tak dalej. Ogólnie elementy naszego otoczenia, ale też braki poznania wynikające z nieposiadania pełnej informacji. Teraz tak złożone obrazy w głowie umysł bierze za wiernie odwzorowane, ale przez socjalizację, moralizację, zakazy, nakazy i tak dalej jest to robione codziennie, także przez bombardowanie mediów, polityki, zachowań dorosłych przed dziećmi, edukację, doświadczenie, rodzinę, społeczeństwo, traumy, wspomnienia, mody i tak dalej. Od dziecka ludzie żyją praktycznie, no może nie zawsze aż w hipnozie, w patrzeniu na pewne sprawy, ale przynajmniej w nagięciu perspektywy czy, czy rozumowania, przez to inaczej składamy niektóre informacje niż są one w rzeczywistości.
Teraz co się dzieje dalej? Obrazy z głowy mogą działać na resztę ciała, powodując, że człowiek czuje się nieswojo, źle, mogą występować choroby, stres, paraliż, ale też mogą być obrazy, które dodają energii, wprawiają w radość i tak dalej. Jedna rzecz może u różnych osób wywołać ekscyta-, ekscy-, ekscytację, lęk, złość, więc symbole lub obrazy mogą wywoływać zachowania podobne do tych, gdyby coś się naprawdę wydarzyło. Działa to trochę jak efekt placebo. Ludzie korzystają tylko z części wydolności swojego umysłu, a i tak robią to często niezbyt efektywnie, więc wartości spadają jeszcze niżej. Chodzi naturalnie o potencjał, jaki można osiągnąć, a nie o wykorzystywanie zasobów do codziennego życia. By uwolnić umysł, trzeba wyzbyć się tych blokad, filtrów i głowa niczym niezmącona była, ponieważ błędy nie pozwalają na właściwe postrzeganie rzeczy. No i je trzeba opanować, nim zrobi to przeciwnik i wykorzysta. <laughs> Pamiętajmy, że również czysto fizyczne aspekty mogą obezwładniać umysł, na przykład gdy wydaje nam się, że gdy przegrywamy lub siła przeciwnika jest zbyt duża, to organizm może opanować strach, paraliż czy stres. Jest to jakby brudne plamy na przetworzonym obrazie naszego ciała. Powodując czy malując na przykład złe obrazy u naszego przeciwnika, spowodujemy, że to on będzie działał na nieprawdziwych informacjach. To, co jeszcze możemy dorzucić do tych podstaw, my powinniśmy dążyć do czegoś takiego jak Makoto. Jest to stan, w którym mamy czystą głowę, gotową do działania. Makoto to dosłow-, dokładnie pełna świadomość plus przystosowanie. Również musimy wiedzieć, że z wiekiem zmysły się tępią. Dodatkowo faworyzujemy jedne zmysły kosztem innych oraz przytępiają się przez życie w cywilizacji, dlatego trz-, trzeba trenować wszystkie do obserwacji i zbierania informacji z otoczenia, ponieważ same nasze zmysły mogą się przerodzić, powiedzmy, W szósty zmysł, nazwijmy to jakąś świadomość. Jest, powiedzmy, że jest to zbieranie małych informacji z otoczenia, których normalnie i my, i inni nie dostrzegamy i podświadomie, automatycznie je wykorzystujemy. No możemy to też nazwać, powiedzmy, instynktem zwierzęcym. E, jeszcze dwie rzeczy na koniec. Samoświadomość. E, są to przekonania na temat samego siebie. Jedne są prawdziwe, inne nie. E, też upodobania i uprzedzenia. Teraz tak, jak widzimy siebie i gdzie się umiejscawiamy, no to jest ta, powiedzmy, samoświadomość. I teraz, gdy tracimy zaufanie do siebie, no to wiedzcie, że obrona zaczyna nam padać. Często niestety tożsamość zależy od kontaktów z innymi ludźmi, dlatego stwierdzenie, nieważne co myślą o mnie in-, inni, jest o tyle naiwne, co niebezpieczne. No i ostatnią rzeczą jest poszukiwanie tożsamości. No pamiętajmy, że my, jak i inni ludzie, chcą się upodobnić, czy to do rodziców, do ludzi szanowanych, inni chcą imitować znane osobistości czy bohaterów. Są też antytożsamości idące w kierunku na przykład kryminalistów, gangsterów i tak dalej. Dają nowe imiona, slang, zachowania, ubiór i tym podobne rzeczy, by oddzielić się my od wy. No o grupach też sobie pewnie jeszcze dużo kiedyś powiemy. Teraz, gdy ludzie nie mogą dobrze sprecyzować swojej tożsamości, na przykład wiadomo, młodzi zbuntowani, to chyba każdy przez to przechodził, no to właśnie mogą szukać różnych antytożsamości czy pozytywnie tożsamości. Reakcje z innymi są w dużym stopniu powtarzane zachowania z przeszłości. Ciągłe ich powielanie staje się naszą tożsamością, dlatego dobrze jest znać przeszłość naszą, jak i naszego ewentualnego przeciwnika i przeszłość jego zachowań. Także to tyle odnośnie pierwszej części w tej tematyce i w kolejnym filmie poruszymy kolejne podstawy, czyli pięć elementów w sprzężeniu ze słabościami ludzkimi i te dwie części są w zasadzie wyjściem, podstawami do czegokolwiek. Także dziękuję Państwu za obejrzany film oraz poświęcony czas i do zobaczenia.